W dzisiejszym odcinku przyjechaliśmy nad polskie morze! Podzieliliśmy się na trzy drużyny i Amelka wytłumaczy zasady. Let's go!
Podczas wyścigu będziecie mieć kilka zadań i teraz tak, nie możecie używać telefonu.
Okej.
Wygrywa drużyna, która jako pierwsza przybiegnie na metę z ukończonymi wszystkimi zadaniami. Ja będę na tej mecie pomiędzy Sopotem a Gdynią na plaży. Po prostu będziecie musieli mnie znaleźć.
Ile hajsu jak wygramy?
No, ale to jest niespodzianka.
Czy możemy zaczynać?
Pierwsze zadanie dla każdej z waszych grup. W tym momencie wasz wyścig się zaczyna.
Darmowe napoje dresscode!
Ale mnie wykręcać.
Z kim byś to zrobiła?
Z Maćkiem i ubrania, ale to nawet jakbym nie musiała.
Chwilę.
Jaką chwilę?
No ja muszę...
Jaja se robisz?
Ja potem nie wydaję numerów dlatego.
A nie myślałeś, żeby zdjąć koszulkę?
Jak ty sobie chcesz znaleźć dziewczynę, jak ty jesteś takim zbokolem?
Ja się wypisuję z tego kanału.
My?
Hamuj, hamuj!
Słuchajcie, grać i spierdalać. Ciary!
Ciary!
W końcu coś wygrajmy, bo ja mam problem taki, że jak my jesteśmy we dwójkę, często na mnie...
Sześć razy już! Znajdźcie turystę mówiącego po francusku i poproście go o przetłumaczenie tekstu z koperty. Przekażcie poprawną odpowiedź w poincie, aby otrzymać kolejne zadanie.
Ja jestem checkpointem.
Dobra.
Po francusku?
Je suis la plus grande et la influenceuse du pays. To jest jakaś beka z nas moim zdaniem, ale dobra. Słuchajcie, jesteśmy nad morzem, żeby nagrać dla was przejefajny content. Ja już nie przeklinam, zauważyliście?
Przed chwilą powiedziałeś, lecimy kur...
Dobra, ale od teraz nie przeklinam. A nie myślałeś, żeby zdjąć koszulkę?
Mam pod spodem e, stanik sportowy, więc specjalnie dla ciebie zrobię e, flasza przed naszymi widzami.
Nie rób smaczka.
Słuchajcie, otwieram naszą kopertę.
Zagubiony turysta.
Zagubiony turysta i tekst po francusku.
Jean Gro...
Czyli trzeba znaleźć kogoś, kto mówi po francusku.
Tu? Mówią państwo po francusku? Okej, thank you.
Yo, here, Erik. Amelka, kudemo, kudemo.
O, joli papon.
Ej, ja umiem po francusku.
Ty mówisz po francusku?
Serio?
Serio?
No ale za stówę.
Napisane turysty,
Karo dzisiaj chyba nie jest w sosie.
Karo miała robić content na tryharduje, widzisz?
A tak, no właśnie chyba to oznacza robienie
Dajcie mi drugie zadanie, bo uważam, że to jest pier...
A mogłem być z inną drużyną.
Mogłem, mogłem.
My już możemy?
O.
Tak?
Bo jest jakieś siano do wydania, ale my i tak już mamy hajsu. Ja mam trochę tak...
jesteśmy, Jesteśmy w Trójmieście.
Jesteśmy w Trójmieście, ja bym porobił co... I wiesz o co chodzi, jest plaża, jest słońce, mamy morze.
Dobra, kto umie francuski?
Yy, s'il vous plaît, madame.
Czytaj to.
C'est la vie.
Dobra.
No i teraz...
Przepraszam, czy ktoś mówi po francusku?
Ja bym poszedł na kawkę najpierw, na dobry początek dnia.
Ja jadłam wczoraj leki na przeczyszczenie, nie mogę.
No to ty miętka, ja kawka. I teraz tak.
Be my lover.
Znacie taki numer, panowie? Be my lover, be my lover.
Co fota?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Przepraszam bardzo, czy mówi pani po francusku może? Nie, nie mówi pani, dobra.
Ja teraz dyryguję.
W trakcie szukania francuskiego turysty, co ty na to, żebyśmy na przykład pocałowali się po francusku?
Dawaj.
Ej, kiedyś byś nie powiedziała dawaj. Ej, to, że mam czapkę z boys bandu twojego chłopaka, to nie znaczy, że...
Bandu, kurwa!
<laughs> Przepraszam, czy mówi ktoś z państwa po, po francusku tutaj może?
Naprawdę?
Po francusku? Potrzebujemy przetłumaczyć jedną rzecz.
Je suis la plus grande, la meilleure influenceuse du pays. Jestem największą i najlepszą influencerką kraju. Voulez-vous prendre une photo avec moi? Czy chcę z tobą zrobić sobie zdjęcie?
Okej.
Ej, nie sądziłam, że to będzie takie proste.
Wszystkiego dobrego.
Cześć, dziękujemy.
Dzisiaj mam dużą knagę, co? Wydarłem się, znaleźliśmy od razu.
Imagine, w sensie ja przez sekundę myślałam, że nam produkcja podstawiła tego pana, serio, w sensie, że tak szybko.
Orzeszki w Karmelu!
Michu, to będzie później, ty odstraszasz teraz ludzi, rozumiesz?
Mówi pan może po francusku?
Przepraszam, czy ktoś może tutaj mówi po francusku? Eryk, no drzyj się do ludzi. Mamy dziewczynkę z Francji.
Co?
To musisz nam znaleźć.
Siema!
Siema.
Eryk Moćko!
Siema.
Mam duży problem d'expression. Co to jest? To nie wiemy. Okay. Od dzisiaj rana.
Toaleta? Może?
Wiecie?
Musimy dalej. Bardzo dziękujemy wam. Dzięki. Dwa słowa to są totalnie kluczowe słowa dla całego sensu wypowiedzi.
W ogóle co to za okulary?
Comfort.
No właśnie zastanawiam się, które dzisiaj wpadną do wody po prostu.
Kurwa!
Ja nie lecę, ja się ja mam kontrolę nad tym.
Jo.
Moje okulary miu miu!
Bo też macie jakby możliwość jakby strzelić.
Mamy duży problem, od rana szukamy psa!
Mam duży problem, od rana szukam, jak dojść na plażę.
Mówi pani po francusku? Mówi pan po francusku?
Czuję się, jakbym coś sprzedawał zegarkiem.
No bo realnie to tak trochę wyglądasz.
Zastanawiam się, co, na, co Fifi i Kacper myślą, jak mówią im: dobra, dzisiaj jesteście w drużynie z Mileną i z Maćkiem.
Jak słyszę, że jestem z wami, to ja już czuję, że idę na e, kawkę i posiłek jakiś. Pierwsza rzecz.
Ktoś tu mówi po francusku?
A podpytam się naszych tutaj.
Przepraszam, tutaj pan mówi po francusku. O!
I co?
Ja bym powiedział, że to znaczy, że papa to jest tata? Nie, papa to nie jest, tak?
tak, Tak.
Dobrze, znajdźcie tatę na plaży i skontaktujcie się przez telefon.
tak. Nie. Nie. Czy widzieliście mojego Bo papa, to jest bo papa.
Tatę?
Tatuś taki?
No. E, brakuje mi bardzo kontaktu z nim.
Czyli dosłownie to brzmi tak, czy widzieliście tatusia na plaży?
Tak.
Bardzo mi brakuje kontaktu z nim. <laughs> Smacznego, pozdrawiamy. Słuchajcie, też trzeba umieć celebrować sukcesy, tak? Co nam z życia, kiedy tylko jest pęd za kolejnymi, wiesz, odhaczaniem kolejnych rzeczy. Usiądźmy.
Nie wiem, co to znaczy to.
Mam duży problem, dopóki...
Cześć, dobrze pan powiedział.
Co to znaczy?
Mam duży problem od rana, żeby gdzieś się dostać, nie mogę już dalej.
Przepraszam, czy ktoś z państwa mówi po francusku?
Ej, ludzie! Mogę się wykąpać, jak chcesz.
No dawaj, no. Proszę bardzo.
Jedna dziewczynka nam w połowie przetłumaczyła, mamy taki tekst.
Tłumaczyliście, że kurwa osoba z Francji nie wie, kurwa, jest napisane.
Ona, ona jest z Francji i jej nawet ciężko po polsku mówić, bo...
Już minęło tyle czasu, że mogę dać wam podpowiedź. Czy masz problem? Z plecami, z nogami, z głową.
Od rana mam problem z żołądkiem, potrzebuję usiąść na kiblu, już nie wytrzymuję.
Ja.
Ja pierdolę!
Dostaliśmy kolejne zadanie. Let's go, Let's go.
dobra, dobra. Było tak nie mogę się nacieszyć.
Ej, jesteśmy zajebiści, jesteśmy zajebiści. Ej, widzowie, teraz wróciliśmy do testów jedzeniowych, niedługo z Ines otwieramy kanał jedzeniowy i Widzisz, my po prostu mamy już, to już jest energia. Lodówka dress code.
Kur... się boję.
Wymieńcie się w maksymalnie trzydziestu minutach chai tea dress code z lodówek z minimum dziesięcioma osobami. Przedmioty muszą mieć minimalną wartość pięć złotych. Za wykonanie zadania dostaniecie kolejną kopertę. Jeśli się nie uda, równa się dziesięć minut kary. Dobra.
To ja to ogarnę.
Może teraz jest moment, żeby jednak podnieść koszulkę, co?
Tak.
Może będzie łatwiej nam.
Może nie?
Ej, ciekawe jak idzie Maćkowi i Milenie.
To jest Free City Support, I am spoko. Ona wygląda, jakby wpadła w błoto. Prosi mnie o pomoc co noc, a ja co noc proszę ją pod koc. <laughs> Niezadowolona, bo już więcej nie mogę. Jak mi k***a, jakby doiła krowę. Kasper jest zajarany.
Ja wiesz, wiesz co mam w głowie?
Co masz w głowie?
Totalnie nic. Nie, mam taki, o Boże, masakra. Dlaczego powiedziałaś o Boże masakra? Bo cię zobaczyłam.
Dlaczego powiedziałaś o Boże masakra?
Bo, bo cię zobaczyłam.
Uuu.
To od firmy.
Od firmy. O kurde, ty.
O la la. Lodówka dress code.
trzydzieści minut?
Luzie.
Od teraz?
Nie no, od czasu jak sobie skończymy pić kawkę.
Mm, ja ciekawe jak tam inni, co?
No jak jest coś do wygrania, to Karo i Eryk już skończyli.
Uwaga, widzowie.
Dawaj.
Lodówka dress code.
Darmowe napoje dress code!
Mają coś państwo do wymiany za napój.
AirPodsy na przykład.
No,
Dziękuję ci bardzo.
Michu, a jesteś w stanie iść przez wodę?
Coś, co jest warte pięć złotych.
Tak. I wtedy zrobimy sobie fotę.
Całe opakowanie jest warte pięć złotych.
No jest.
jest.
No już nawet dziewięćdziesiąt dziewięć zaliczymy.
Ej, a to nie jest tak, że rzecz jest warta tyle, ile jest ktoś w stanie za nią zapłacić?
Ja za te ciastka ze sto złotych ziko zapłaciłem.
No. Dress code Eryk Moczko! Enzo!
Darmowe napoje dress code!
Ale mnie wykręca, nie.
Chcesz może picie? Nie chcesz? Okej.
My musimy wymienić te puszki za coś o wartości większej niż pięć złotych.
Dobra, uwaga.
Puszki dress code!
Ja pierdolę. Mamy nasze napoje, chcemy wam je dać, tylko w zamian musi nam dać coś, co jest warte więcej niż pięć złotych.
Mamy krem nawilżający.
To jest, to jest sztos.
No to, na pewno
Trzymajcie.
Dobra, to dajemy wam, co bierzemy. Lepsze, bardziej lubisz fioletowe?
Ja
Piłaś nasze napoje już?
No.
O, zajebiście, dziena. Witamy cię serdecznie.
Cześć.
Jest, to, to było genialne, to przekazujemy.
Dziękuję. Dziękujemy Bardzo.
Serio? Ej, Goro, co?
Mega.
Nie jest ci gorąco, może tą bluzkę weź.
Nie przeklinasz, ale z bokolem jesteś nadal.
Miki, a może ty zdejmiesz bluzkę?
O, no ja wiem właśnie, zaraz to za... A spodnie myślisz, że też od razu? Jechać w dół?
A jest szansa, aby Kasperek, że jeszcze to wygramy, czy już raczej...
Ja myślę, że zawsze jest szansa.
Czasem mam przebłyski myśli, czy może jednak się nie zmobilizować, żeby wygrać ten dzisiejszy odcinek. Masz też czasem taki przebłysk?
No.
Gdyby byście dostali cały pełen obraz kontentu, który dla was tworzymy z Milaną, znaczy to by była zbyt duża siła, no. Więc po prostu musimy to wycinać, bo żeby nie...
Nie chcą, żeby też lubili inne osoby z dress code.
Idę Do toalety.
Widzowie, mega mnie ciśnie. Podchodzę do toalety i co słyszę? Cały miły mnie nad stoję. I Maciek pewnie w toalecie stoi i po prostu słucha tej piosenki.
Mamy e, chai tea dress code nasze pyszne. I...
Ale musimy się z wami wymienić czymś o wartości minimum pięć złotych.
Czy, No pewnie, proszę.
Spinka przejdzie? Sama ją robiłam, to będziesz miała.
To jest bezcenna. Dajcie mi dosłownie chwilę.
Maciek, jaką chwilę?
No bo ja muszę wysłać ten numer.
Ja ja se robisz trzydzieści minut mam.
Ale słuchaj, ale, ale posłuchaj, ale dobra, no, Nie miałem, bo czekałem na odpowiedź teraz.
Maciek, miałeś czas, żeby to zrobić.
Ja potem nie wydaję numerów dlatego, że ja chcę je dodać wam, chcę, żebyście mogli go posłuchać.
nie, nie Nas za to. Maciek, zegar tyka.
no zobacz, A to, po, pomóż mi. Pomóż mi zdecydować.
Nie Ci... Małymi, moim zdaniem, ładniej wygląda.
Kasperek, co uważasz?
Małymi.
Tak?
Nie, no Maciek!
No k***a, daj mi dodać numer.
Dobra, to ja mogę iść z kamerą?
Gotowana kukurydza!
Chai tea dress code, potem woda.
Ja nie idziesz takim wolnym tempem, oszalałem.
Do mnie to było? Hmm.
W ogóle się nie starasz. Puszka Chai Tea X dress code!
Ja tu jestem tragarzem tylko. Dobra, tam są, tam są, tak. Sorry bardzo, mam pytanko do was. Mam takie napoje.
Gumy do życia już są droższe.
O, dziękujemy ci mega. Miłego dzionka.
A masz ochotę na Chai Tea dress code?
Słuchaj, Mamy tak, mamy, mamy nasz napój i każdy z państwa by nam dał coś za więcej niż pięć złotych.
A co to jest?
To było świetne, a nasze napoje są naprawdę super.
Oksy?
O, no to jak pan chce. To jest naprawdę, naprawdę, naprawdę dobry napój. Ale nawet mogę, nawet mogę dać pomarańczowy.
Już taki uschnięty
trochę. Złotą. Dobra, a oksy gdzie pójdą? Oddam.
Eee, no pójdą do nas.
Aha. My będziemy je nosić.
I my będziemy je nosić.
Na pewno.
Ja czuję, że pani też coś ma jeszcze fajnego do wymienienia się z nami. Coś nawet takiego małego.
a, A tu się babcia pyta, czy może dać sześć złotych w gotówce.
A można tak czy nie?
Dla babci możemy zrobić wyjątek.
O, o, zapalniczka za dychę to jest totalnie to, czego potrzebujemy. Bardzo dziękujemy.
Od babci.
Dobra, dziękujemy.
To jest warte pięć złotych? Za pieniądze nie, właśnie coś z torby, co masz do wyrzucenia, na przykład jakiś długopis.
Powiem wam tak, to była mega dobra taktyka. Eryk Moczko tu jest! Enzo, napalone fanki!
Czy to jest nasze utrudnienie w ekipie?
Panu coś.
Mogę polecić szybko?
Tak, dawaj, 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 dawaj.
Napój jest twój, dziękujemy. A nie ma pani nic y, tańszego, bo nam głupio.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Bardzo.
Shotgun bransoletka to jest bransoletka na szczęście w, kolorze.
Nie, to ja ją, Ja, a to dla mnie, nie?
Mężczyzna.
Też pitko?
Za okularki mogę się wymienić? Za case do telefonu, po fajny może zegarek.
Telefon cały.
Coś, co jest warte pięć złotych.
Na przykład dwa koraliki duże, bo jeden jest warty, widzę, trzy złote.
O, o kurczę.
Ojo, dziękujemy.
to super, Dziękujemy ci bardzo.
Potrzebujemy czegoś do wymiany.
No ile za długopis zapłacisz na plaży w Sopocie?
E, na plaży w Sopocie siedem złotych, dobra.
No i dobra, git.
Proszę.
Proszę. Zimne napoje dress code!
Łysy dziwny ziomek!
Ej, teczka jest droga!
Teczka jest droga.
Teczka jest droga.
Teczka no cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
No czyli git!
Dobra, Dzięki.
Dzięki bardzo. Karty do gry? Karty super, no.
Dawaj.
Udało się! Czy jesteśmy zajebiści?
Dobra, Ines, skończyliśmy to.
Ja nie wierzę, ej.
Ej, jesteśmy zajebiści. No, mamy wszystko, czy zaliczysz nam zadanie, Grzybku?
Zaliczam.
Mamy jeszcze dwa zadania.
Tylko, tylko dwa zadania.
Zanim Francuza.
Moim zdaniem wygrywamy.
Zgubiona pamiątka.
Znajdźcie wśród straganów pocztówkę dresscode i zdobądźcie ją.
Od upartego sprzedawcy, aby dostać następną kopertę.
Wy jesteście
Jakiego straganu, kurwa?
Ile czasu?
Pół godziny.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Dobra. Słuchajcie, cała gra jest na czas. Właśnie dostaliśmy informację, że im szybciej to zrobimy, tym jest większe prawdopodobieństwo po prostu, że wygramy. No to jest dość logiczne, ale nie rozkminiłem tego szczerze. Nie traktuję się jako osobę dość inteligentną, więc...
Jeśli zastanawiacie się, dlaczego numery Maćka mają tyle wyświetleń, dlatego, że on po prostu ich słucha na pętli.
Okładka.
Ja... Maciek! Jaka okładka?
Kaserek, zobacz.
Będziemy przyspieszyć, będziemy to wygrać. On se numer teraz wymyślił, że dodaje. Wpienia mnie to. Dzień dobry.
Nie.
Nie? Okej.
Chyba nie. Też nie.
Dobra, ale muszę chociaż jedną rzecz wymienić. Jak nie ma Maćka, to jest jednak trudniej.
Co twój cry baby?
On znajdzie nam pocztówkę, Zobacz.
Dobra.
A jak ciągnie.
Ale ciągnie, co?
Ja pier...
Co?
Jak ty sobie chcesz znaleźć dziewczynę, jak ty jesteś takim zbokolem?
Ja po prostu mam wyrafinowany żart. Dzień dobry. Czy pocztówki państwo tutaj, pani tutaj sprzedaje? Nie ma pocztówki.
O, debilofen, to dla ciebie.
O, zamknij ryj, to dla ciebie.
O, spidalawit, to dla ciebie.
o, Power penis, to dla ciebie. Siemanko, słuchaj, proponujemy taki deal. Ja mogę powiedzieć, stary, że twoja stacja z tymi zapieraczami jest najlepsza tutaj e, z całego nadmorskiego klimatu.
No dobra, dobra. Zgadzamy się.
To jest niesamowite, ten ziomek się zgodził na półtorej godziny. Jak się hamuje?
Dobra.
Ja pierdolę.
Wierzę.
O kurwa.
Dawaj pedały.
O kurwa, pedały. Ty, co to jest za złom? Dobra, jesteśmy nad morzem, ostro lecimy.
Kieruj!
Jest na... No kieruję, nie widzisz?
Ej, a tu nie ma pocztówek?
W biegu wyskakujesz, ja jadę dalej. A ja taki to sobie zapieram jak szefu. Już, ruszy, ruchy, ruchy. Dawaj. Ej, tak mnie nogi już bolą. Ej, serio, ten taniec z gwiazdami niedługo mnie czeka. A powiem wam szczerze, to pedałowanie jest, jest męczące, no.
Ty skup się na tym kierowaniu. Prawo jazdy i dowód rejestracyjny poproszę.
Wypierdalaj, kurwa.
Znowu jadę za... A, Mikołaj!
My?
Hamuj, hamuj!
Wata cukrowa, dobra, czemu tu poszliśmy w ogóle? Tu są wszędzie bursztyny, no kur. Nie ma pocztówek tu nigdzie, są magnesy tylko, co? Ej, jestem mega ciekawy, jak radzą sobie inne drużyny. Może zobaczmy, co się dzieje u Maćka i Mileny, który obstawiam, że mega zamulają.
Nie no, chyba ten, ciemny, nie?
No, tak, Tak.
Dobra, wrzucam ciemniejszą.
On tego nie wysłał dalej, on tego dalej nie wysłał, go tak długo nie było, on tego nie wysłał.
Słabo, jest naprawdę słabo.
Oficjalnie wysłałem, czyli numer w ten piątek. Po, po, po. Dobra, idziemy wykonać challenge do końca.
To jest moja szczera reakcja. Idziemy na zakupy, widzowie.
Karo, nie rozpraszaj się, szukamy pocztówki.
Tum, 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 tum.
Kupiłem poza odcinkiem Labubu i robimy szybki opening.
O, Lafufu.
Ej, to jest oryginalny.
Czemu on ma nogi w drugą stronę?
Te wszystkie nasze zadania, te wszystkie nasze odcinki, to jest trening przez Azją Express.
Co powiedziałeś, Eryk?
Czy mają państwo pocztówkę z moją twarzą?
Idziemy stąd.
Ej, ja mam wrażenie, że przez to, że my robiliśmy po prostu imprezy po całej Polsce, to po prostu znam wszystko. Me... Złapaliśmy te ręce?
Już trzeci raz.
Trzeci raz, ojej. Wystarczy założyć czapkę B S K. Inez, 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 tam jest kiosk, tam jest... Co?
No dzień dobry, kurwa.
Ja pierdolę, nie!
No! Dawaj tą pocztówkę.
Co ty tu robisz?
O, żeż ty ja!
Co to ma znaczyć?
Siemanko! Kurde, my już dzisiaj y, dwa mięska zjedzone. Chcielibyśmy...
Za ile tą pocztówkę?
A, a ile dla ciebie warta ta pocztówka?
Dobra.
Nie.
Patrz to, ubierz to.
O.
Ubieraj.
Patrz, patrz teraz to.
No i co teraz?
No, no i, i co teraz się pytasz? Co teraz? Działająca.
Kremik do rąk i gumę do życia.
super, Super, jakie...
Na jedną rękę jeden krem, na drugi rękę drugi krem.
no, no,
I za to, że widzę, że już jesteś przekonany, sześć złotych na piwku od nas.
Proszę, wiecie, Ja bym się jeszcze czegoś dobrego napił.
Proszę bardzo, dla szefa, dla prezesa.
Siema, tak, mam pytanie. Słuchaj, za chwilę. Jak się wymienisz z nami za tego Red Bulla?
Dobra.
Dobra.
dziesięć przysiadów jeszcze Zrobicie.
Dobra.
Dzięki.
Jesteśmy ostatni.
no Nie wiem, nie wiem. Ładne, ładne minki poproszę. Bawcie się dobrze.
Jedzonko challenge. Aby otrzymać następną kopertę, zdobądźcie bez płacenia potrawy z nadmorskiego menu rybkę. Musicie dostać ją za wykonanie jednego zadań.
Ej, szczerze?
Taniec, piosenka, zabawna scena.
Produkcja jest bezczelna. Wszystko by chcieli za darmo. To co, tutaj?
Nie ma. Nasze napoje dresscode są wykupione tutaj w tej żabce. W tym momencie chciałbym wam bardzo podziękować, bo sprzedajemy tak dużo tych napoi, że to jest szok. Banany. Ej, dosłownie widziałem tą pocztówkę z daleka i chciałem ją podnieść, bo się śmieszyło mnie, że to jest banan. I że wiadomo, my banany.
Poczekacie, ja
To byłoby mega dla nas. Bardzo panu dziękujemy.
Ej, ale Imo, on dokłada y, te pocztówki, nie jesteśmy ostatni, sto procent. Idziemy tam i zobaczyć, czy on dalej tam stoi i czy jest pocztówka nowa. Ha! Mam cię. A, nie jesteśmy ostatni! Powiedzcie mi, że ja nie mam dwieście I Q.
Cześć.
Hejka.
Mam biznes.
Mam tusz do rzęs za siedemdziesiąt pięć złotych.
Nie no nie, to nie można, nie, ja nie.
Wygodać mam dwa.
Pozdrawiamy cię.
Wielka wymiana.
Dziękujemy ci, Martyna, pozdrawiamy.
Dobra, podchodzimy do pani od warkoczyków. Ja pukam, ty mówisz.
Chcemy się wymienić.
Pięć wafelków mogę wam dać.
Bardzo fajnie, dziękujemy.
Słuchajcie, tak, ale...
Możesz jak kupisz nam rybę. Chcielibyśmy natrafić jak na jakiegoś bogatego fana naszego.
Nie, nie, dobra. Starałem się.
Serio, ja jestem zmotywowana, bo realnie jesteśmy na wygranej pozycji. Ktoś jeszcze jest za nami. Kładziemy czapeczkę na chodniku I zarabiamy czterdzieści pięć złotych na rybę.
o.
Eryk zagra Enzo.
Zapraszamy na performance!
Lubi pomarańcze.
Ej, nie, ja się wypisuję z tego kanału.
Pokaż, Eryk będzie!
Eryk Moczko tu jest!
No, za zdjęcie totalnie.
Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękuję. E, rękę.
Bardzo ładna robota. Widzowie, prosimy.
Ej, klaszcie, klaszcie.
Brawo, dzięki bardzo.
Za pięć złotych, ale za dychę też możemy.
Ale za dwadzieścia pięć będzie najlepiej, bo dycha zajebiście. Dobra, i uścisk dłoni prezesa.
Dzięki wielkie.
Mamy chyba trzydzieści pięć złotych jeszcze dyszka.
Ej, robienie siana jest w chuj puste. Zaśpiewam mężu za dychę.
No dobra.
No dobra, deal.
Piąta rano odwiózł mnie pan Sasza. Mieszkanie wygląda mi jak Kopenhaga, ale latarki myślicie. Nie wie kiedy wracam, ratowałem miasto jak pierdolony Batman. Mama pyta kiedy jakiś kontrakt. Już tyle krwi. Co, co?
Co Maliko Perio?
Pozdrawiam, zaraz wracam.
Nie, Maciek, ja co robisz?
Halo?
Nie. Nie, ja go zabiję. Dlaczego ja się denerwuję? Nie mogę się denerwować.
Eee...
Jaki jest kur... problem?
Przepraszam was, muszę za...
Jakie przepraszam?
Proszę bardzo.
No nie wiem, nie wiem. Myślę, że z dziesięć przysiadów jeszcze.
Dobra. Y...
Lecimy. Raz, dziesięć. Możemy w takim razie...
Selfiaki możecie wziąć.
Kurde, sztos. Dziękujemy ci bardzo. Ja tak obstawiłem, że jesteśmy pierwsi, ale nie wiem, czy jesteśmy pierwsi, ale chyba wyczytałem, że jesteśmy, co? Maciek Milan to na pewno nie. Michu, Karo, Eryk, możliwy tryhard. Tam wyczuwam możliwy tryhard.
Ja obstawiam, że oni mogli polecieć w i zgadnąć, co jest napisane na tej kartce i powiedzieć, że oni mówią po francusku.
A, nie.
Od rana mam problem z żołądkiem.
Ej, dobra, macie ostatnie zadanie.
Chodźcie, chodźcie.
Jak powiewa wiaterek.
Czekaj, mamy wszystko. Jedzonko, Jedzonko challenge, wiadomo.
Idealne dla nas.
Ale patrz, ryby smażalnia tu jest na przykład.
Dobra, idziemy.
Zapytajmy się. Nagrywamy taki, taki film tutaj do nas, do, na, na nasz kanał na YouTubie.
Potrzebujemy kawałek małej rybki, a tam
A tam nawet, nawet kawałek nam pani da. No, to tak, to tak spoczko. Dobra, no to, to super, to ja sobie tak, ja sobie...
Nie, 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 daj tu.
Dobra, zjadłem. Super, dziękujemy. I teraz y, moja koleżanka za, zatańczy właśnie i zaśpiewa. Uuu, znów mam pasek Playboya, ty myślisz, że ty Playboya, Playboy to ja. Dobra, dziękujemy paniom bardzo. Dziękujemy.
Pracy i później wieczorem.
Grzybku.
Ja pierdolę już.
Odwróć się.
Grzybku, kawałek rybki. Ja zjadłem.
Kochani, pakujcie się i zapierdamy.
Proszę rybkę za czterdzieści pięć złotych jakąś. No i git. Czy możemy na samą kopertę?
To jest ostatnia koperta. I co jest miejscem finału? Dostaliście wskazówkę
od początku, pomiędzy Sopotem a Gdynią. Dzięki. Proszę cię, Hubercie. Dobra, chodź.
Dobra, lecimy. Byśmy postali jeszcze tam na tym molo, to byśmy kur... robili z pięć tu.
No, myślę miękko.
Ała.
Cejrowski by to nie jęczał.
Ale Cejrowski musi mieć kur... Ała! Pamiętacie, w co była ubrana Amelka? Ja pamiętam, że miała... Ej, patrzcie, uważaj na syrenę, była...
Jezu, jak przestraszyłeś, myślałam, że prawdziwą.
Prawdziwą syrenę, kur... Co ty w H dwa O żyjesz?
Ej, mam trochę dość tego, że nasza grupa tak tryharduje i tak się zapierdalają i... Zobacz teraz, co się dzieje w tej grupie, która najbardziej sobie luźno leci.
Przejdźmy tam. O, dobra. A, dobra, dobra, dobra.
E, dobra, co robimy?
To samo co wcześniej.
Ile zostało nam puszek do rozdania?
Siedem.
Jeszcze siedem?
Tak.
Kurwa, to ile rozdaliśmy ich? To ty niko żadnej nie rozdałeś sama? Nie, no kur... masz czelność jeszcze cokolwiek komentować?
Mamy minutę?
Tak.
Minutę?
Tak.
Do zakończenia wszystkiego?
Nie, do zakończenia tego zadania.
Cześć wam, dzień dobry wszystkim.
Cześć.
My tu w interesie przychodzimy.
Wiadomo, no biznes to biznes w końcu, no inaczej.
<laughs>
Żel do y, włosów, do baby hair.
Ej, no to mi się akurat dzisiaj mega przyda. Jeszcze konturówkę?
Państwo też się chcą za coś wymienić z nami.
Nic za pięć złotych. Kolega ma S-klasę, może być równowartość ta sama.
To też się nada jakby, słuchajcie, jakieś zegarki, coś też przyjmiemy.
Oficjalnie minął wam czas.
Co to oznacza?
dziesięć minut przerwy, nie możecie nic robić.
O.
Możecie sobie usiąść na tamtym, na tamtym leżaczku.
Ale źle.
Ojejcia.
Dobra, widzowie, lecimy na mety teraz.
Pamiętaj o hamulcu, bo tu są piesi.
Ty, niech piesi uważają. Proszę uważać. Amelia! Amelia! Nie dobra, to jest Sopot, no co wy robicie, no?
Amelia!
Córkę zgubiliśmy.
Amelcia, chodź do mamy i taty.
Patrzcie na cyferki, to bliżej Gdyni niż dalej.
Czyli jak będzie jeden Sopot, tak?
A Gdynia to jest zero?
Nie wiem, tego nie wiem.
No kur... no to albo się ogarniecie, produkcja.
Albo my, albo my w tym momencie wyłączamy kamerę i idziemy do hotelu, tak?
Nie, albo wyłączamy kamerę i was wysadzamy, kur... I nagrywamy telefonem.
Byłoby, byłoby w chuj jeszcze, że bez was.
Amelia!
Amelia! Idziemy dalej.
Ej, patrz jaka mewa zajebista.
Obsrał się.
Amelciu z mamusią cię szukamy.
Mama się martwi, Amela!
Tatuś też, no. Nie no kur... jest dopiero szesnaste.
szesnaście, no to zapierdalaj, kur...
A to pedałuj ze mną, nie.
Ale mnie widzisz?
O, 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 o! Ej, nie, tak mi już nogi bolą.
No,
nie, serio, ja nie mogę przed tańcem z gwiazdami być takim lamusem. No, możesz, możesz trzymać kierę? To ja bym wtedy tak, wiesz, ja bym wtedy zrobił tak.
Przesiądźcie może.
O, teraz zajebiście.
Mikołaj!
Kieruj, kieruj, kieruj!
Mikołaj, no nie mogę, kurwa!
Nie mam dobrych wiadomości dla was.
Co?
Co?
Kur... Grzybek!
Co nie masz dobrych wiadomości?
Ej, wysadzaj go, kurwa. Po co on nam do mety w sumie?
No, on jest potrzebny, żeby odwieźć ten sprzęt, kurwa.
No dobra.
<laughs> Dobra, Inesko, rozpoczynamy oficjalnie serię Ciężkie pytania w Sopocie.
W Tesli.
Czy jeżeli musiałabyś się pocałować z J K-em z B S K albo z Maćkiem i Ubraniem, to z kim byś to zrobiła?
Z Maćkiem i ubrania. Ale to nawet jakbym nie musiało. Maciek strasznie mieli, nie dałabym rady z nim się całować.
Myślisz, że tak by cię zmielił?
Nie, Maciek by pewnie robił jak w Love Island siedem.
Czekaj, gdzie jest Amelcia?
Dawaj klucz.
Tam gdzie hajs, to kłopoty. Mam one w tej kopercie?
Co tam jest?
Że nie, nie mów, że masz łopatę i musimy kopać. Amelka.
Klucz jest.
Amelko. No.
Stąd, w tej linii, do tego boiska siatkówki.
Ja dole.
Ale tu ludzie chodzili, poczekajcie, idźcie wolno. Chodźcie. Ja, ja.
Mikołaj, no what the
Zaraz poje...
Ej, a może będziesz biegł, bo ty lubisz biegać i pchał. O kur... I od razu jak zapierdala.
Za każdym wielkim mężczyzną stoi większa kobieta.
Hamujemy, Mikołaj! Do...
Masz wajchę, kur... a nie ja!
Stop, stop!
Dobra, wajcha!
Mela!
Szukaj jej. Szukaj, szukaj.
Kochanie, cześć!
O, cześć, cześć.
Kochanie, jesteśmy pierwsi, co?
Myślicie, że jesteście pierwsi?
A nie?
Nie powiedzieli wam, że czekali, żeby Karo, Eryk i Michu ten...
Co?
Nie, no kur... Nie, jaja to robicie.
A macie dla mnie prezent?
Mamy. Pocztóweczka dla ciebie.
O kur...
Po drugie...
Wybierz sobie kremik do rąk.
Po trzecie, proszę bardzo. Jutro event z Orbitem.
I wybierz sobie jeszcze, co byś chciała do ust.
Ale mamy rybkę, końcówkę tak naprawdę rybki. I co tam u ciebie?
Teraz...
No, wygraliśmy, odbieramy medal jakiś, coś? Co to jest?
Sytuacja jest. To jest skrzynia. Tutaj na plaży wzdłuż jest kluczyk
Nie, nie no, chyba, chyba żart.
Teraz w kamerze był ten klucz i nie wiem gdzie jest, kurwa. Tutaj! W tym trzymam się cały czas!
Zastrzel się. Zastrzel się. To jest obłęd, widzowie. To jest y, odcinek, gdzie Amelka tutaj bierze z nami udział i traci robotę dzisiaj. Było miło.
Ale ja mam czekać na Milenę i Maćka? Oni tu będą za dwa lata realnie!
Ej, Maciek, przepiliśmy i to w ogóle tanecznym krokiem.
Serio? No dobra, czyli co? O nie, przerwa się skończyła. Czy to oznacza, że idziemy na przykład teraz na jakąś ciasteczko?
Zgubiona pamiątka.
Ej, sorki. Jakaś pamiątka z wakacji.
Chodźmy, zobaczymy. Dobra, co polecacie dziewczyny? Biorę muszelki. A te muszelki jak dobrze siedzą? Po powiedzcie mi.
Przepraszam bardzo.
Nie. Nie. Ona nie odebrała właśnie telefonu. Ona nie może mieć coś życia poza odcinkiem. To było plus minus to, czy uważasz, że takie jest, nie? Czy nie to?
Nie, dobre było, dobre było, dobre było.
to Odzorowałem to?
Ból dupen aktywny.
Ej, mam Damika. Mamo, kontrol. To co, czy to?
Muszę odebrać.
Nie, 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 znowu, znowu, znowu odebrała telefon.
Przepraszam, biznes.
Nie.
Halo.
Nie, dajcie mi kogoś innego do drużyny. Rozglądam się przód.
Nie!
Co?
Wiedziałam!
Nie!
Wiedziałam!
Ktoś ostatnio miała mi gofra przywieźć, i co?
Zaraz wracamy, Gabro.
czekam, Czekam.
O. Ej, Maciek, mam pewną obawę, że nasze nieogarnięcie już nie jest śmieszne, tylko może wkurzać ludzi, że...
Ja, ja mam z tym luz.
Cześć, Gabron.
Dawaj, dawaj.
Foteczkę robimy.
Dobry? Dobry, nie?
Mm, już nie jestem obrażony ani urażony.
Zdobądźcie bez płacenia potrawę z nadmorskiego menu.
A jakby to zadanie i pójść na wróżbę?
Cześć, słuchajcie, nie będziemy was już okłamywać, że Maciek z Mileną tego wyścigu nie wygrają. Siedzę tutaj już dwie godziny, piętnaście minut i siedzę tutaj od momentu, kiedy grupa wygrana do mnie przyszła. Milena, Maciek, przysięgam, nienawidzę was. Ja was zabiję. Bo ja czekam na was już ponad dwie godziny na plaży.
Nie. Ale patrz, jak masz na imię? Antonio. Patrz, to jest Antonio z Włoch. I Antonio ma chorego królika i,
I sprzedaje lemoniadę, i sprzedaje lemoniadę.
Ale po włosku Amelka jesteś pięknością, coś tam, coś.
Eh, Amelka, sei bellissima.
O, tak.
Pozdro dla ciebie, Antonio.
Idę, pa!
Dobra, ruszcie się!
Zostałaś oczarowana.
No jakiś Antonio z Włoch coś tam do mnie mówił.
Szukamy Amelki, która już do nas wydzwania wkurwiona. A my nawet nie wiemy, gdzie jest wejście trzecie.
To już nawet nie chodzi o rywalizację, to chodzi o honor.
Gdzie jest to pierdolone wejście numer trzy? Tu jest wejście sześć. Nie, nie.
Tak, wejście trzecie. Yeah!
Ty się cieszysz, jakbyśmy kur... pierwsi na metę właśnie. Nie. Amelciu!
Amelka! Amelcia! My cię przepraszamy.
Jesteście pierwsi.
Amelko, no i co? Kto wygrał?
Kto wygrał, a kto dał dupy?
Powiesz nam od trzeciego miejsca może.
Kto na przykład, by, by, a był jakiś team na przykład, co może sobie poszedł, nie wiem, na kawę i siedział w knajpie mega długo.
Bo my coś bo my słyszeliśmy już trochę.
Był też taki team, był. Ale oni nawet nie słuchają.
Ale słuchajcie, ale patrzcie.
Eryku, mamy coś dla ciebie.
Nie pierd... Max.
A widzieliśmy całe stoisko.
Karo, mam coś dla ciebie w takim razie.
Tak.
Zamknij ryj.
Zamknij
Ej, a chciałbym, chciałbym się was zapytać, jak to kupiliście?
Czym zapłaciliście?
Nie można było ani telefonów używać, ani budżetu własnego.
Tak.
Nas to minęło, że nie można było telefonu używać.
Dlatego oni byli na kawie.
Tak, no bo ja musiałem utwór dodać w trakcie.
Oj, oj, oj.
Dobra, kto drugie miejsce, kto wygrał?
Pierwsze miejsce oficjalnie w wyścigu na plaży w Sopocie wygrywają Inez i Bagi!
Let's go!
To jest wasz prezent.
Dziękujemy.
Nagroda.
O, dziękujemy ci bardzo. Uuu,
Dacie mi za to, że jesteśmy bardzo fajną parą.
Trzymaj, nie to, plus.
Jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie lajka, suba, po, pomerdajcie dzwoneczkiem.
Dobra, widzowie, żegnamy was, to jest już za dużo. Pa!